Przegląd najważniejszych wydarzeń sportowych mijającego tygodnia. Grzegorz Gabor, dzień dobry. Zespół Śląska DEMARKO Świętochłowice rozpoczął przygotowania do drugiej rundy piłkarskiego sezonu. W mijającym tygodniu świętochłowiczanie pod wodzą nowego szkoleniowca, byłego reprezentanta Gruzji Mamija Dżikii, trenowali m.in. w Chorzowie na boisku, gdzie na co dzień swoje mecze rozgrywa Zandka Chorzów. Zespół ze Skałki ma w planach rozegranie kilkunastu meczy sparingowych. Z całą pewnością w kadrze zespołu ze Świętochłowic pojawi się kilku nowych graczy, wśród nich także bramkarz. Wszyscy piłkarze przymierzani do drużyny z Bytomskiej 40 już trenują z zespołem. Szczegóły powinniśmy poznać w ciągu najbliższych kilkunastu dni. Warto w tym miejscu również wspomnieć, że na ławkę trenerską Śląska DEMARKO w roli drugiego trenera powrócił Arkadiusz Spiolek, który w ubiegłej rundzie miał okazję prowadzić świętochłowiczan. Rundę rewanżową Śląsk DEMARKO rozpocznie 12 marca meczem przed własną publicznością z Unią Rędziny. Pozostajemy na piłkarskich boiskach, bowiem Naprzód Lipiny również rozpoczął przygotowania do rundy rewanżowej. W planach Lipinian również są mecze kontrolne. Zespół trenera Grzegorza Wagnera rozpocznie rywalizację o ligowe punkty 19 marca meczem na swoim stadionie z MKS-em Siemianowice Śląskie. Także w zespole z Lipin pojawią się nowi piłkarze, którzy, jak podkreśla sztab szkoleniowy, powinni być wzmocnieniem. Warto w tym miejscu wspomnieć, że wspólnie z Naprzodem przygotowuje się do rozgrywek Kamil Bielaczek, który w minionym sezonie zakończył karierę na speedrowerowych torach, ale postanowił nie rozstawać się ze sportem. Z jakim skutkiem potoczy się jego piłkarska kariera? Miejmy nadzieję, że z pozytywnym, trzymamy kciuki. Piłkarki ręczne Miejskiego Uczniowskiego Klubu Sportowego Skałka Śląsk zagrały pierwszy w tym roku mecz o Mistrzostwo Śląska. We własnej hali świętochłowiczanki w kategorii młodziczek spotkały się z KS Bystra. Miejscowy zespół już do przerwy prowadził 14-6, będąc drużyną zdecydowanie lepszą. Druga połowa tylko potwierdziła dominację Skałki Śląsk, która bez najmniejszych problemów odniosła zwycięstwo. MUKS Skałka Śląsk, KS Bystra 24-16. Najwięcej bramek dla świętochłowiczanek zdobyła Vanessa Grzegorczyk, trafiając do siatki rywalek dziewięciokrotnie. Dzięki temu zwycięstwu MUKS Skałka Śląsk umocnił się na prowadzeniu. Po 11 meczach świętochłowiczanki mają na koncie 29 punktów. Zespół MUKS Skałka Śląsk grał nie tylko o ligowe punkty. Młodziczki ze Świętochłowic miały okazję zaprezentować się także w noworocznym turnieju piłki ręcznej, gdzie wystąpiły na zaproszenie Zgody Ruda Śląska, organizatora turnieju. Zespół MUKS-u po pasjonującym pojedynku o trzecie miejsce pokonał po serii rzutów karnych Suzuki Koronę Kielce 3-2.
W regulaminowym czasie gry był remis 19-19. Na medalowe miejsce zapracował cały zespół, jednak w rzutach karnych to bramkarka ze Świętochłowic Nikola Muras była bohaterką, bowiem dzięki jej doskonałej postawie udało się pokonać Kielczanki. W ramach przygotowań do nowego sezonu Tygryski Świętochłowice wzięły udział w zawodach towarzyskich. W noworocznym turnieju, jaki odbył się w Łękawicy, wzięły udział dwa zespoły z roczników 2007 i 2010 reprezentujące Tygryski. Pierwszemu zespołowi ze Świętochłowic udało się wywalczyć trzecie miejsce, drugi zespół Tygrysek uplasował się na szóstej pozycji. Zespół speedrowerowy Śląska Świętochłowice przygotowuje się także do nowej odsłony pod wodzą nowego szkoleniowca Marcina Erbisza, o czym informowaliśmy już we wcześniejszych serwisach. Dzisiaj już wiemy, że drużyna do rozgrywek ekstraligowych, w których broni srebrnego medalu, przystąpi mocno przebudowana. W zespole nie zobaczymy Dawida Basa, Kamila Bielicy czy Marcina Kołaty, siły napędowej Śląska w ostatnich sezonach. Jak podkreśla szkoleniowiec, będzie to zupełnie nowy zespół, który ma być silny w perspektywie dwóch, trzech sezonów. Jedno nie ulega wątpliwości, zapału nie brakuje żadnemu z zawodników. Nasz serwis kończymy smutną informacją. W poniedziałek 10 stycznia zmarł były żużlowiec Śląska Świętochłowice, jeden z pierwszych zawodników zespołu ze Świętochłowic, Roman Rudi Staneczko. Wraz z Robertem Nawrockim, Stefanem Turochą, Ginterem Klimą i Władysławem Tomaszewskim był uczestnikiem pierwszych zawodów żużlowych rozegranych w Świętochłowicach w dniu 22 lipca 1951 roku. W Świętochłowicach startował w latach 1951-1960. Był zawodnikiem najpierw Stali, a później Śląska. Jego największym sukcesem było zdobycie w 1954 roku tytułu indywidualnego mistrza Polski w finale dla zawodników startujących na tzw. maszynach przystosowanych. Po zakończeniu kariery przez lata był mechanikiem klubowym. Nigdy nie zapomniał o tym sporcie. Dopóki pozwalało mu zdrowie, brał czynny udział w życiu klubu i spotkaniach weteranów sportu żużlowego. Miał 88 lat. To wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy w sportowym przeglądzie tygodnia. Dziękuję. Do widzenia.